Hej, cześć, witajcie w... I tutaj proszę o werble. W kolejnym odcinku Poradniku dla Ułomnych. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić swój własny darmowy serwer Minecraft, tak żeby działał i żeby wszyscy mogli do niego dołączyć i nie był wolny, tak jak Aternos. Znaczy tutaj w zależności na jakim sprzęcie to odpalacie. Ale dobra. Przejdźmy do poradnika. Potrzebne materiały. Ngrok. Tak coś fajnego, co nam pozwoli wywalić serwer w kosmos, dzięki czemu wasi znajomi będą mogli na nim grać. Oraz silnik minecraftowy. Serwera takiego minecraftowego. Pobierzecie taki silnik szereg sobie tutaj ze strony Bukkita, ale no. O, jeszcze Ngroka tutaj macie. Stronę też podam, będzie przedstawione, jak wszystko zrobić. No, przejdziemy teraz do instalacji Minecrafta. Ogółem tutaj macie różne wersje, dużo guziczków, ale nas obchodzi ten żółty tutaj. Wybieracie sobie wersję, którą chcecie i klikacie. Tutaj pokażę nam nazwę tego pliku w większości i takie okienka tu. Tutaj macie guziczek i tu macie guziczek server.jar. Jak to klikniecie, to zacznie się pościągać tutaj, o, ładnie. No. Zachowamy. Wrzucimy to sobie na pulpit. I proszę bardzo. Teraz wystarczy, że stworzymy nowy folder. Jakoś go nazwiemy. I wrzucimy do niego nasz plik. A po co? A po to, że jak go uruchomimy, to żeby się nie rozwalił po całym pulpicie, bo będzie lipa. No, więc zacznijmy. Uruchamiamy go. Teraz powinny się pojawić o trzy foldery i dwa pliki. O, wszystko gotowe. No, pokazuję i objaśniam. Te trzy pliki, znaczy foldery, coś zawierają, ale to was nie obchodzi. Ten plik, no w tym pliku tutaj ogółem będziemy potwierdzali, zgadzali się tam na wszystkie ich takie różne pistrety, pierdety oraz na to, że nam wytną nerkę. No, to ogółem fajne jest. I potem to zniknie. I tutaj właściwości serwera. Tutaj ustawiacie jakieś zmiany pokroju maksymalnej liczby graczy, IP-ka, czego to jeszcze, motto na przykład i takie tam. Dobra.
Więc no, zaczynamy najpierw od potwierdzenia EULI. Tutaj proste, zamiast false napisać true i zapisujemy. Zapisane, dziękujemy. We właściwościach serwera, no bo to Was pewnie interesuje. Spokojnie, właściwości da się edytować nad po uruchomieniu serwera, tylko serwer musi być zgaszony. No, to przejdźmy do tych ustawień. Tutaj jest kilka fajnych ustawień, ważnych dla Was. O, maksymalna liczba graczy. To sobie możecie zmieniać, jak chcecie. Nie za dużo, w zależności, ile macie RAMu. Oczywiście tam 69, bo tylko ja będę. Tutaj kolejna opcja. Motto i rozmiar świata oraz sam tick speed. To tick speed możecie zmieniać w Minecrafcie, wiecie. Tutaj możecie sobie coś dowalić, więcej zer, to się będzie dłużej ładować. No i tutaj. Motto, bardzo fajna opcja. To są to takie napisy pod serwerem. Sobie coś ustawmy fajnego. I ryb z tym poradnikiem. Kozak. No jeszcze wykrzyknik. Dobra, jakieś fajne opcje jeszcze. O, online mode. Jak jest na true, to na serwer mogą dołączyć tylko osoby posiadające Minecraft Premium, czyli ten płatny. Tak, ten, za który trzeba zapłacić. No, jak napiszemy false, o proszę, to będą mogli dołączyć do niego i ci, którzy mają premium, i ci, którzy go nie mają. Czyli ci pokroju Crystal Launchera, takie tam. Dobra, coś tutaj ciekawego jeszcze jest. No tutaj macie opcję do resource packów, to się na razie nie przyda, bo nie robię do tego poradnika. Tutaj macie IP serwera i port, tego nie zmieniajcie tutaj. W ogóle to nas nie obchodzi, bo my używamy Ngroka, więc wywalona. No i biała lista. No. Spoko. Zapisujemy. Wszystko. O, jeszcze możemy ikonkę dodać. Proszę bardzo. To jest nasz plik na ikonkę. Klikamy go. Idzie Shreko Mexicano. Tylko że on jest trochę za duży. Żeby go pomniejszyć, musimy pyk, otwórz za pomocą Paint najlepiej. I tutaj macie taką opcję jak no, zmiana rozmiaru i pochylenie. Ryb dajemy w piksele i ryb zmieniamy na 64. Żeby było tu i tu. No i zmieniacie. I teraz nasz Shreko Mexicano się pomniejszył i możemy plik zapisać. Dajemy od razu zapisz jako PNG. Jeżeli tak nie będziecie mieć, bo pewnie będziecie mieć innego Windowsa, to tutaj jak dacie zapisz jako, to możecie sobie zmienić tutaj z PNG na coś innego. Na przykład GIF, TID, TIFF, HAZE, JPG gdzieś był tutaj. No ale my tutaj wybieramy PNG i zmieniamy jego nazwę, bo nazwa właśnie jest ważna. Nazwa musi być serwer, pauza, icon.
No. Serwer pauza icon.png. Wybieramy miejsce docelowe, czyli nasz folder tutaj z Minecraftem. Proszę bardzo. O, zapisane. Możecie sprawdzić. Jest tutaj. Ikonka serwerowa. Szeroko Mexicana. Spoko. Teraz uruchamiamy serwer. I ryj. No, trochę to potrwa, bo pierwszy raz się uruchamia. Ale spoko, nie bójcie się. O, i proszę bardzo. Co możemy zauważyć? Wyskoczył nam okienko pokazujące zmiany i takie tam. Oraz w folderze pojawił się nowy folder ze światem i kilka pliczków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Te dwa są od banów. Ten nie wiem od czego, ale nieprzydatny jest chyba. No wam się na pewno nie przyda. O, chyba do tych adminów, czy jakoś tak. To jest do nie wiem czego. I to do białej listy. Dobra. To tak, jak chcecie białą listę, to uruchamiacie i edytujecie. To nie wiem i pewnie wam się też nie przyda, skoro ja nie wiem. To do adminów, ale możecie to ogarnąć dwiema komendami. OP i nazwa kogoś, albo to drugie. Nie wiem. Kiedyś zrobię poradnik. No. I tutaj bany. To też wam się nie przyda, można komendą ogarnąć. Ale wróćmy do tego okienka z Javą. Tutaj ładnie nam się robił świat. Pyk. I pokazuje done. Kozak, skończone. No. A właśnie, jeszcze budowa tego. Tutaj macie komendy i wszystko. Tutaj macie ile to zjada wasz serwer. I tutaj macie graczy aktualnie aktywnych. O, dobra. To teraz jak możemy się połączyć z tym, co żeśmy teraz zrobili? A to proste. Wchodźcie w Minecrafta. O, i bierzmy pod uwagę to, że to, co my teraz zrobiliśmy, to serwer działający tylko w zasięgu waszego internetu. Czyli jesteśmy sobie w domku, oglądamy sobie YouTube'a, zrobiliśmy serwer i mogą do nas dołączyć tylko osoby no, połączone z tą samą siecią. Pokroju babci, siostry, czy nie tam kogo macie. No. I żeby oni teraz dołączyli, to muszą być multiplayer i wklekotać IP waszego komputera, jaki dostajecie od routera. Jak to można sprawdzić? Otóż bardzo łatwo, piszecie CMD i dostajecie tutaj wiersz poleceń. Klikacie to. I wklekujecie tutaj taką fajną komendę. Spokojnie, nie zhakujecie się. IP config. I dajecie enter. Tutaj pokaże się bardzo dużo, znaczy pewnie jedno takie jedno. Ale no.
Wybieramy naszą kartę sieciową. Tutaj. Pewnie jest podpisane Ethernet, adapter Ethernet. Albo Wi-Fi, różnie. I patrzymy na IPv4 adres. Proszę bardzo. To jest adresik, który wasza siostra albo babcia musi wpisać, żeby do was dołączyć. Podajecie jej to, ona w to wchodzi i pokazuje się jej wasz serwer tutaj. I ryb z tym poradnikiem, 69 graczy i szeroko Mexicano. Jak do niego wchodzimy, pojawia się nam z boku tutaj, że wbiliśmy na serwer. Jej! O, proszę bardzo. Pod tabem, jak powiększymy, pod tabem pokazuje nam się ten pasek multiplayerowy. No i chyba kozak. Wszystko działa. O, i właśnie. Jak nie macie premium, albo no ustawiliście, żeby było na false przy online, to wszyscy premium gracze będą mieli Steve'a albo Alexa. Kozak. Skoro już nasz serwer działa, to możemy się z niego rozłączyć i sprawdzić drugą metodę dołączania. Jak wy chcielibyście tylko testować swojego serwera, a nie chcecie się wam sprawdzać, jakie to macie IP, czy to macie jakieś długie, krótkie, czy coś, po prostu dajecie serwer i piszecie localhost. Proszę bardzo. Tym też się dołączycie. Działa? Działa. Ale dobra. Usuńmy to i spróbujmy nasz serwer wywalić w kosmos, tak jak wam mówiłem. Do tego przyda nam się ngrok. Ngroka zgarniecie z tej oto strony ngrokowej. O. Będziecie musieli go ściągnąć tutaj. Macie pobierajkę Windows, w zależności jaką macie wersję Windowsa. Znaczy no, lubi to macie, nie wersję. No i dobra, ściągacie. Będzie to w zipie, po prostu wypakujecie taki jeden kafelek ngrokowy. I kozak. Uruchamiamy go. Wow, działał. I pierwsze, co będziecie musieli zrobić, to trzeba go aktywować. No, czyli musicie założyć konto. Ja już posiadam. Proszę bardzo, zalogowałem się. I tutaj na starcie będziecie mieć Setup Installation. Musicie sobie zobaczyć. Tutaj pierwsze to, żeby rozpakować go, tak mówią. A w drugim macie taką komendę długą. Coś config, add out, hotken. No i proszę, kopiujecie i wklekujecie to w ngroka. To jest wasz kodzik od no, nie, kurde, to jest wasz kodzik, żeby to w ogóle działało. No i kozak, to wam zadziała. To teraz piszecie magiczną komendę. No, następnym razem już nie będziecie musieli tego pisać. I kozak. Teraz piszecie magiczną komendę, którą będziecie musieli za każdym razem wpisać, żeby wasz serwer wyrzucić w kosmos, żeby w ogóle wszyscy mogli dołączyć. Patrzcie uważnie.
Ngrok, odstęp TCP, odstęp 25565. Pamiętacie, widzicie? I Enter. Je. Widzicie? Działa. Status, online, kozak. I teraz, co tu mam? Takie jakieś dwa linki tutaj mam czy coś. My kopiujemy to. Forwarding. Tutaj, po tych dwóch slashach mamy 7.tcp.eu.ngrok.io, jakieś cyferki. Kopiujemy to. I chyba go nie zamknąłem. No bo tutaj Ctrl C i zamykacie serwer. Dobra. I to jest nasz IP. To możecie już podać kolegom. Więc sprawdźmy. Wchodzimy tutaj, dodajemy serwer. Proszę. I Enter. Widzicie? Wystartował. Czyli możecie mieć inny internet i dołączyć na luzie. Jak mi nie wierzycie, to musicie sprawdzić. No. Gites majonez. Jak nam serwer działa, poradnik jest udany i powinno się to udać też wam. Dobra, dziękuję za uwagę i żegnajcie. Pikachu z wami.